Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Znowu słuchawki, tym razem Creative Aurvana Ace dwa, jeżeli dobrze to wymawiam, jeżeli nie, no to zawsze możecie mnie poprawić. Słuchaweczki, jak zwykle, e, powiem wam, ciekawe, a wręcz mam wrażenie, że najfajniejszy model, jaki na razie słyszałem w tym roku, więc naprawdę duże plusy. Po pierwsze, dlaczego? E, sam wygląd, jednym może się podobać, połączenie czerni z miedzią, innym nie do końca. Oczywiście same opakowanie jest lekko przezroczyste. W środku oczywiście mieścimy nasze słuchawki. Trzeba pamiętać, która gdzie wchodzi, żeby się nie pomylić. Oczywiście tu i ma baterię, ale o tym za chwilę. Całość po zamknięciu naprawdę wygląda ładnie i zacnie. Same słuchawki typu no, pałąkowe, czyli to, co wkładamy do ucha i, i, i gumeczki oczywiście mamy do wyboru. Do koloru chyba są trzy rozmiary, jak mnie pamięć nie myli. Standardowo zawsze można, a nie będę już otwierał, ale jak to zwykle są, jest też kabelek w środku, więc taki standardowy zestaw. Słuchawki mm, też wyglądają specyficznie, bo są przezroczyste. Widzimy w środku przetworniki, jak one są zbudowane. No ładnie, to taki styl podoba mi się. Niektórzy no, robią sobie etui tego typu, obklejają telefony, można też w taki sposób wrzucić słuchawki. No i też wnętrze widzimy, co tu się dzieje. Można też założyć jakąś smyczkę. Po otwarciu jest to, co najładniejsze, czyli miedź w środku. E, o, o, to trzeba pamiętać, która gdzie idzie. Co odnośnie samych słuchawek? Myślę, że tak. Zacznę od tego, że wspierają wiele fajnych profili, jeżeli chodzi o kodeki audio. Jest A L trzy, A P T X Lossless, A P T X Adaptive, A P T X standardowy, A C C S B C, czyli jeżeli chodzi o protokół transmisji, no to już A P T X wiadomo, jedną z lepszych, najlepszych opcji, jakie jest, więc szkoda, że jeszcze nie ma pewnego jednego, no ale to może w jakimś kolejnym modelu, ale jeżeli chodzi o możliwość połączenia, bardzo dobrze. To po pierwsze. Następną rzeczą jest standard Bluetooth pięć kropka trzy, też jak najbardziej na plus. Sam wygląd tego urządzonka, no jest to dosyć małe, mieści się w ręce, waży to czterdzieści sześć gramów, więc jest to jak najbardziej nas, moim zdaniem ok. Co do wytrzymałości, jeżeli chodzi o czas odtwarzania, pięć sześć godzin na jednym ładowaniu, spoko. Myślę, że to do, do zaakceptowania raczej dłuższych sesji. Myślę, że nikt nie prowadzi, znając życie, jeżeli chodzi o odsłuchy. Po naładowaniu gdzieś około dwadzieścia cztery godziny na całym pudełeczku jesteście w stanie tutaj, <laughs> czy na pudełeczku, opakowaniu, które też jest baterią, jesteście w stanie podziałać. Oczywiście kwestie związane z pasmem przenoszenia, no to tutaj standardowo nam producent podaje dwadzieścia herców, dwadzieścia kiloherców, no ale wiadomo, tego typu rzeczy to, to nie do końca, że tak powiem, się sprawdzają w e, kwestiach związanych z dźwiękiem, a tak naprawdę realnie, jak mam być szczery, to nawet jest lepiej. Gdyż tak patrzę właśnie w specyfikację, mamy pasmo przenoszenia pięć herców, czterdzieści kiloherców. Ciekawostka. Mamy tutaj, e, tak naprawdę, e, po dwa przetworniki w każdej słuchawce. Jeden to jest X M E S Solid State i dynamiczny X dwa, czyli macie coś, co odpowiada za wysokie tony, jak i również tony niższe. I powiem wam, dlaczego powiedziałem, że naprawdę są to świetnie brzmiące słuchawki, bo naprawdę czuć ten fajny dół, jest wyrazisty, fajny środek, wokale brzmią naprawdę fajnie i góra potrafi ładnie, powiedzmy to, szczypać po uszach, więc, e, jak na moje ucho i słuchanie już naprawdę wielu słuchawek, to na razie jest numer jeden. Mam jeszcze kilka hmm, modeli, ale no zobaczymy, czy, e, przebiją te właśnie kreatywowskie, e, słuchawki. Co jeszcze z ciekawostek myślę, że warto wam, e, tutaj powiedzieć. Sama słuchawka ma pięćdziesiąt dwa miliampery, miliamperogodziny, jeżeli chodzi o baterię. E, tutaj mamy czterysta siedemdziesiąt miliamperogodzin, czyli tak jak powiedziałem, około dnia jesteście w stanie, e, tak naprawdę podziałać na tych słuchawkach. Co ważną rzeczą jest, mamy aplikację do obsługi, gdyż słuchaweczki, oczywiście weźmy sobie je połączmy, e, mają apkę Creative'a, którą możecie sobie je, e, sparować, hmm, połączyć i pewne rzeczy za pomocą tej aplikacji robić. Czekajcie, bo mi się chyba przywiesiła. No cóż, zdarza jej się czasami. E, gdzie to mamy? Creative i mamy Ace dwójki. Połączmy się z nimi. I co możemy robić? Bo oczywiście słuchawki poza tym, że mm, wyglądają, działają, też za ich pomocą możecie tutaj za pomocą dotyku tej części, którą tutaj widzicie, różne rzeczy robić. Czyli oczywiście możecie sobie ustawić dwukrotne, trzykrotne, długie przyciśnięcie. Co ma robić, to oczywiście z poziomu aplikacji możecie sobie pozmieniać, jeżeli macie tylko na to ochotę. Oczywiście lewa, prawa i tutaj jest ustawienia, co można pozmieniać. Jest to jak najbardziej, e, na plus. Oczywiście jest korektor. Aha, no to musiałbym je włożyć do uszu, no ale oczywiście jest też przerzut między, między trybami. No, widzicie, wykrywają takie mądre. Czekajcie, czy mi się uda jedną włożyć, bo ja mam słuchawki na uszach, którymi odsłuch mam do tego, co, e, co do was tutaj mówię, ale dobra, spróbujmy je włożyć. Ale oczywiście mamy też tutaj, e, e, tryb ambient, jeżeli chodzi o kontrolę, e, tego, co jest słyszane na zewnątrz, jak i również, e, w słuchawkach. Powiem wam, że fajnie odcina. Jak mam być szczery, nie jest, e, to jakieś, e, ciężkie i męczące używanie tych słuchawek w trybie ambientowym. Powiem wam, że fajnie wycina to, co jest, jest poza, więc tutaj jest to jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o korektor, no to jest może standardowo jak we wszystkich innych rozwiązaniach Creative'a temat związany z korekcją, czyli macie dostosowanie do różnych gier, typów muzyki. Działa to, chociaż ja i tak używałem je w trybie flat i to było moim zdaniem najlepszą opcją, jaka może być. Brzmieniowo naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o inne opcje, pudełko standardowo jest wszystko, co być powinno. Nie kosztują jakiegoś majątku, ale nie są też najtańsze. Ale jeżeli chodzi o kwestię właśnie doznań, które doświadczycie, czyli odbioru brzmienia i tego, jak one brzmią u was w łóżkach, myślę, że będziecie zadowoleni. Tyle. Tyle odnośnie tych słuchawek. Niedługo kolejne. Mam trochę tego aktualnie na pokładzie, więc jak na razie te kreatywy dają radę, robią robotę i moim zdaniem naprawdę fajnie wypadają w tej kwestii. Macie jakieś pytania, coś chcecie oczywiście o nich wiedzieć, piszcie. Ja pozostawiam wam możliwość jak zwykle wyboru, co wybrać, co zakupić, co słuchać, ale jeżeli ktoś chce posłuchać czegoś naprawdę fajnie i dobrze, myślę, że warto nawet gdzieś wypożyczyć, podejść, posłuchać tych słuchawek, bo myślę, że naprawdę będziecie zadowoleni. Tyle. Creative Aurvana Ace dwa. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!